Stójcie. Ja zostanę tu, bo mi się nie chce tam iść. Ja ostatnio tam strzelałem. Co? Three guys, yeah, go with him. O, dawaj, idziemy.
There you go. There you go. Bastards. I knew they'd be on it. There you go. There's always teal on this one.
Nie zdążyliśmy się rozstawić, chłopaki.
Ale pięknie. Pięknie, Matusz. Twoja spadła. Dużo ją wyprzedzałeś? Za dużo wyprzedzam chyba. Michał, na ciebie! Michał, góra!
Ale to są heavy. Can we cross this side? So we, so we return.
To nie był łatwy strzał. Nie?
Pamiętacie miejsce? Tu strzeliłem słonki dwie w zeszłym roku, więc z Michałkiem tu... Także z Michałem tym razem tutaj obstawiamy. Dla odmiany Michał pójdzie na lewą stronę, ja pójdę tutaj na prawą. Chłopcy pędzą na nas. Oj, kawał tu szliśmy, powiem wam, noga mnie boli. Pełno grzywaczy. Słuchajcie, na tym rzepaku siedziało kilka tysięcy grzywaczy przed chwilą.
Ja pierniczę. Gołębie, no grzywacze. Moi koledzy. Ahoj, przylatujcie tu. Jak zawsze chcę was pozdrowić.
Słuchajcie, tu słonki pojawiają się out of nowhere. Trzeba naprawdę być super czujnym. Poszła dokładnie tak jak moja w zeszłym roku. Ale Michał, forma strzelecka niesamowita. Poleciała ta słonka polem, widziałem ją. Uważajcie na niskie strzały. Coś czuję, że Michał sobie kupi iża. Jak tam żyjecie, chłopaki? Dajecie radę tam w tym bagnie?
O k***a. Michał, pomóż mi.
No wiem, przegapiłem, patrz. Sło... Słonka między nami przeleciała, widziałeś?
Ja. Ja pier... My się chyba topimy, chłopie, w tym gównie.
No ja się bronią się zaprzyj. Ja ledwo też tam wylazłem.
No dobra, idziemy dalej. Masz tam drogę jakąś? Mój.
Ci powiem, że nie mam kondycji na takie trzy dni polowania. Czy ja już jestem padnięty? Ja nie mam kondycji na takie trzy dni.
W końcu.
Gratuluję, co to było?
Słonka. No, w końcu się udało. Widzicie, jakie to są strzały? To są strzały totalnie z rzutu. W ogóle nie ma szans tak spokojnie przymierzyć, nie ma czasu na to kompletnie. Ale widzisz, tak jak ja strzelam na to dwadzieścia pięć metrów, trzydzieści to jest idealna odległość do śrutu, nie? Że już ten śrut ma... Patrz, słonka, y, słonka przed tobą.
Borsuk na ciebie, Borsuk, odłóż ten telefon! No za nisko, za nisko, przy samej ziemi.
No tak chyba jest ciekawie tu, no. Ale we dwóch żeśmy pyknęli, nie? To samo co wczoraj, powiem ci.
Sutki.
Nie. I go here. Zając mi uciekł. Ale książkowo zepsułeś. Patryniu, książkowo zepsułeś to.
Gdzie? Woo! Dzięki, dzięki, Matus.
Ktoś ma koło siebie tego psa, bo potrzebuje tu psa do aportu. Yeah, he dropped somewhere here, I believe a little bit further on. There is a lot of feathers there. Yeah, exactly where you are now.
Kur...
Kur. Brawo. Ale za blisko mnie. Brawo.
Here it is! Beautiful in the water. That's why we didn't find it. Beautiful. Zobaczcie, w wodzie. Słonka była w wodzie i pies ją spod wody wyciągnął, a uwierzcie mi, że ta woda śmierdzi strasznie. Bez psa nie do podniesienia. Absolutnie nie do podniesienia. Aj, to jest właśnie to. Polowanie z psami, zupełnie inna sprawa. Ale że on ją spod wody wyjął, jestem w szoku.
Thank you very much, mate. Widzisz, nawet najgorszy pies jest lepszy niż człowiek, w wodzie była. Ruszajcie powoli, chłopcy. Ja znowu muszę zostawić, bo to jest bardzo ciężki las do przejścia. Bardzo mokry. Nie ma najmniejszych szans, żebym ja tam przeszedł z tą nogą, z tą ortezą, bo za chwilę będę miał calutko mokrą. No więc niestety trochę mnie omija, bo najfajniejsze akcje są w środku. No ale trudno, ważne, żeby się chłopaki wykazali. A ja zasuwam dookoła szybko na łąkę, na tyle ile mam sił. Spróbuję zastawić z przodu. Tu bażanty mogą być przy polu.
Kur!
Stanę sobie na środku tej łączki. O, o, poleciała słonka, cholera. O, następna poleciała, widzieliście? Piękna, duża słonka. O, następna poleciała. Dobra. Dobra, jestem na stanowisku. Ale ich tu jest. Strzelałem do jednej, a druga w tym momencie wyskoczyła. Szybko łuski zbieram, żeby nie zostawić.
Leży. Jest. Leży! Piękny strzał. Piękna słonka. A tam mamy kurkę.
Jest, pięknie. Teraz przynajmniej była chwilka, żeby pocelować.
Panowie, tu łazi tego mnogo.
I co, my nie przyjdziemy tu?
Michał, tam masz po prawej stronie taką ścieżkę normalnie z trawy, wydepta, ładną ścieżkę szeroką, którą ja szedłem w zeszłym roku i ty, yy, Trevor mówi, żebyś nią szedł. Po prawej ręce ją masz. It's down. Spadła słonka. Dobra, tutaj jest moje stanowisko ulubione. A chłopaki pchają ten lasek, więc tu na te łączki powinno coś wylatywać.
Tu koguty łażą na potęgę, ich tu jest.
W zeszłym roku sporo bażanta tutaj szło. Sporo bażantów tędy leciało. Ja tu przed wami zastawiam jakby co, żebyście nie strzelali na płasko. Spadła!
A ja idę zobaczyć za tym kogutem jeszcze to. No dobra. Dzięki.
Co, strzeliłeś ją? Uważaj! Kurde, dostała! Ba strzelaj! Brawo!
Matus położył pięknie.
Brawo, brawo, brawo! To mamy dwie do podniesienia słonki. To, to masz tamtą swoją, ja mam tu. Powoli, powoli, powoli idźcie teraz, powoli, bo tu wszystko się przed wami kumuluje.
Uważaj, bo ich tu chodzi tyle, że koniec. Leży. Kogut! Leży!
Teraz powoli idźcie, bo tu przed wami jest kumulacja.
Niemożliwe tutaj co się wydarzyło. Jest niemożliwe, co? Borsuk, jak ty tu chodzisz?
Chodź, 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 niech dobrze ci idzie. Tam jest przejście na końcu, jakbyś chciał wiedzieć.
Teraz już mi mówisz, że jest tam przejście?
No oni teraz mi powiedzieli.
Nie, to jest chore, nie? Ja nie idę już w środek.
Bażant ci zaraz wypadnie. Ja flankuję. Chłopaki stoją tam na linii na czole. Najpierw kukuryckę pędzimy. Pędzenie ruszyło.
Ale akcja.
Kuropat. Chyba dostałem karę za spudłowanie, bo mnie przenoszą. Fuck.
Nie obstawię tego już sam.
Yeah, got it. Yeah, yeah, perfect, perfect. I shot both of them. All right. Piękny strzał. Piękny strzał. Yeah, I got one. Too far inside. Jak ja mogę zbudować takiego koguta? Ja mam cztery. Idź do przodu, żebyś był całkiem z przodu, wiesz? Idą oni już tymi psami, można iść?
Na Francuza. Ty strzelałeś też? Ja też, ale to chyba twój.
Trochę tropów bażantów jest, co? Nie jest źle. Ach, dzięki. Co, zostawiamy tu, nie?
No.
Co na chałupy nie polecą, chociaż cholera wie. Tam poleciał ten kogut, to może tam bardziej z prawej zostaw. A ja tutaj stanę. Dobra, ja tu stoję, czekam. Patrz, słonka, patrz, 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 patrz. Kurde, do wody wpadła. Słonka na rozkładzie. O, pięknie. Dwa koguty na rozkładzie, zaraz będzie trzeci. Aj! How is that even possible? Trzeciego zapewne byłem. Ale, ale kurka jest.
Dobra, cywile wracają, cywile wracają.
Ale zobaczcie, jedno miejsce i mam trzy bażanty strzelone, mogę cztery, a jeszcze mam słonkę i to coś niesamowitego. Dobra, i moja słoneczka piękna. A, ała.
Tu w pogodzie, bo...
Ja strzeliłem dwa koguty, kurę i słonkę.
Wziąłem koncertowo dwie słonki. Michałek może potwierdzić.
Tak, potwierdzam.
Postrzelasz, no nie przez, no ja mam iść?
Nie no, ale kurwa mógł borsu.
Daj spokój.
I Filip, widzisz, oni już poszli w ten miot czyszczenia.
Tak, oni, wiesz co, oni obchodzą go, bo to jest lasek, który ma tak z trzysta czterysta metrów długości. Matus jest na flance, wszyscy inni są na czole i oni jeszcze mają, jeszcze mają parę minut, bo to długie, długie jest, wiesz? Ku... Za nisko, nie chciałem strzelać tak w swoją stronę. Aj! Beautiful! Francuz w końcu strzelił bażanta. Kurde, ale miałbyś teraz wykładanego koguta, trunek. A, piękny strzał. It's dead, it's dead. Tam, a teraz tam poleciało mnóstwo. Czwarty kogut. Aj, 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 aj.